Witam Was dzisiaj Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. Mam tutaj dwa boksy, będziemy polować na najrzadsze karty, jakieś tam saszetki luzem, ale dzisiaj multipack cztery plus dwa, cztery paczki, dwie limitki. Zobaczymy, może się uda. Tesiu, Ronaldo, autografy, albo te karty takie mamy osiem, się trafia je w paczce. Lecimy z multipackiem. Się otworzyć go. Jakaś tekturka. I wszystkie paczki. Tu chyba limitki będą. A tu mamy saszetki. To jest pusto. Dobra. Paczki fajnie pachną nowością. Widzę, że jedna jest taka i trzy takie. Dobra, przejdźmy do tych limitek od razu. Jest jakiś kod chyba, jakiś kod. Szkocja i Portugalia. Lecimy od Szkocji. Portugalczyk będzie ciekawszy. Euromaster. McTominay. Limitka. Takie dziwne te limitki w dotyku. I pyk. Bruno Fernandes. Myślałem, że Ronaldo będzie. Dobra. Takie limitki. I paczki. Tak to wygląda. jeden na tysiąc dziewięćset autograf, jeden na pięćset Celebration, czyli Ronaldo Desiu i tamte nie, nie wiem na ile się trafiają. Nie będę szukał. Dobra. Memphis Depay, Jamal Musiala, Hero, Centurion, Shaqiri, jakaś karta G M, Arda Güler. Kolejna. Bach, Lazowicz, Romelu Lukaku, Golden Goal Scorer, Centurion Eriksen, Trauner z Austrii i takie bazówki.
Hero Oliver Kahn. To jest już legenda tego bramkarza. Kapitan Krzaka. Brabec Ultimate. Luka Modric. Nie wiem, na ile się trafia ta karta. Vida. Ostatnia. Rabiot, kapitan. Silva. Centurion, zielony, Tadic i bazóweczki na końcu Cancelo. Dobra, to było na tyle z multipaka. Zostawić lajka, subskrypcję, także na razie.